Czy z tachografu można przyjąć mandat za prędkość? Z tego, co mi wiadomo i czytałem kilka ustaw, to tachograf nie podlega weryfikacji co do mandatu.
W ostatnim okresie czasu rzeczywiście internet gotuje się od takich informacji, że nie można. Że nie można nałożyć mandatu, znaczy uprawnione organy nie mogą nałożyć mandatu za przekroczenie prędkości, które zostało zarejestrowane przez tachograf. Pamiętajcie Państwo o tym, że tachograf jest urządzeniem, które podlega ustawie o miarach. Podlega okresowym sprawdzeniom, tym dwuletnim okresom. A więc wszystko to, co zostaje zapisane przez tachograf, który posiada okresowe sprawdzenie, który jest sprawny, jest rzeczywiste. Podobnie jak prędkość, również jest rzeczywista. Ja oglądałem w internecie filmiki, na których prowadzący mówili, że tachograf jest zupełnie do czegoś innego przeznaczony. Tak, do aktywności kierowcy. Do tego, kiedy on odpoczywa, kiedy jedzie, kiedy pracuje. Każdy tachograf ma obowiązek rejestrować 4 wskazania automatycznie. Godzinę rozpoczęcia prowadzenia, prędkość, z jaką pojazd się przemieszcza, odległość, jaką przebył, o której godzinie prowadzenie zostało zakończone. W tachografie mamy osobną kość na tą prędkość. I zobaczcie, dlaczego policjant czy inspektor transportu drogowego, jeżeli nie ma żadnych wątpliwości, nie mógłby skorzystać z zapisu prędkości, skoro taki zapis będzie honorowany przez prokuratora, przez sędziego do rozpatrzenia sprawy wypadkowej, chociażby wypadku drogowego. Tu można, a tu nie można. No, te dwie rzeczy w ogóle się ze sobą nie kłócą. Gdybyśmy tak podchodzili, że tu można, a tu nie, to owszem, byłby problem. A tak, ja nie widzę tutaj żadnego problemu. Jest to urządzenie, które podlega ustawie o miarach, rejestruje rzeczywiste zapisy. Problem będzie tylko polegał, proszę Państwa, na tym, że kontrolujący, ten uprawniony kontrolujący, nie będzie mógł nałożyć kary wstecznej. Musi mieć pewność, że zostało popełnione wykroczenie. Czyli jeżeli stoi na punkcie kontrolnym, widzi nadjeżdżającą ciężarówkę czy też autobus, wychodzi do kontroli, podnosi rękę, zatrzymuje, szczytuje sobie prędkość i mówi: ho, człowieku, tu jest 40, a ty od 73 zaczynałeś hamowanie w tym miejscu. Nie ma wątpliwości. Natomiast 10 minut wcześniej, 20 minut, 2 dni do tyłu, już są wątpliwości, na jakiej drodze się ten kierowca znajdował, jakie było ograniczenie prędkości w tym miejscu i tak dalej. Więc moje zdanie jest takie, że nie ma problemu z nałożeniem mandatu w sytuacji, kiedy jest pewność, że w tym miejscu została przekroczona prędkość. Czyli ten jeden przypadek tylko. Tu, w tym miejscu stoję, kontroluję, zatrzymałem.